Sens dziejów ludzkości. Ku nowym niebiosom i nowej ziemi. Zniechęceni są przekonani, że nic nie może się zmienić, że każdy wysiłek skazany jest na niepowodzenie, że Bóg jest nieobecny i w żadnym wypadku nie interesuje się tym niewielkim skrawkiem wszechświata, jakim jest ziemia. Jeśli bowiem nic nie można zmienić, jaki sens ma nadzieja? Nie pozostaje nic innego, jak usunąć się na margines życia i patrzeć, jak zamyka się odwieczny cykl powtarzających się ludzkich dziejów. Przyjmując taką postawę, wielu ludzi usunęło się na obrzeża historii, straciło ufność, zobojętniało na wszystko, nie potrafi walczyć i utraciło nadzieję. Natomiast chrześcijańską wizję wyraźnie ukazuje Jezus, gdy zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie i nie powiedzą, oto tu jestem albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Bóg wkroczył więc w ludzkie dzieje oraz w świat i idzie naprzód w milczeniu i cierpliwie czeka na ludzkość borykającą się z opóźnieniami i przeszkodami. Szanuje jej wolność, wspiera ją, kiedy ogarnia ją rozpacz, prowadzi przez kolejne etapy oraz zaprasza do współpracy w realizowaniu planu prawdy, sprawiedliwości i pokoju, jaki niesie ze sobą Królestwo. Boże działanie i ludzkie wysiłki powinny się zatem zespolić. Nauka chrześcijańska nie odwraca człowieka od budowania świata i nie zachęca go do zaniedbywania dobra bliźnich, lecz raczej silniej wiąże go obowiązkiem wypełniania tych rzeczy. Gaudium et spes. Królestwo Boże jest wprawdzie wieczne, istnieje jednak w czasie i przestrzeni, jest pośród nas, jak mówi Jezus. Porządek duchowy i doczesny, chociaż się różnią, to jednak w jednym planie Bożym są tak ze sobą zespolone, że sam Bóg pragnie cały świat przekształcić w Chrystusie w nowe stworzenie, zaczątkowo już tu na ziemi, a w pełni w dniu ostatecznym tamże.
Ożywiany tą pewnością chrześcijanin kroczy odważnie drogami świata, starając się iść śladami Boga i z Nim współpracować. Aby mogła przybliżyć się przyszłość, w której łaskawość i wierność spotkają się ze sobą. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Bóg Panem ludzkich dziejów. Bóg jest Panem ludzkich dziejów. Projekty ziemskich potęg są głęboko sprzeczne ze wspaniałym planem, jaki Bóg kreśli w historii. Ludzkie programy zastępcze wprowadzają niesprawiedliwość, zło, przemoc, przeciwstawiają się bowiem Bożemu planowi i sprawiedliwości i zbawienia. I pomimo krótkich, krótkotrwałych i pozornych sukcesów stanowią tylko machinacje kończące się rozkładem i upadkiem. W biblijnej Księdze Przysłów spotykamy syntetyczne stwierdzenie: wiele myśli w sercu człowieka, lecz zamysł Pana się ziści. Psalmista przypomina nam również, że Bóg z nieba, swego transcendentnego przybytku, śledzi wszystkie drogi ludzkości, nawet te, które są szalone i absurdalne, i odgaduje wszystkie tajemnice ludzkiego serca. Najgłębszy sens historii znajduje pełne wyjaśnienie w Chrystusie, Bogu człowieku. Oto więc odpowiedź na zasadnicze pytanie. Najgłębszy sens historii wykracza poza historię i znajduje pełne wyjaśnienie w Chrystusie, Bogu człowieku. Chrześcijańska nadzieja sięga poza granicę czasu. Królestwo Boże zaszczepia się i rozwija w dziejach ludzkich, ale jego celem jest życie przyszłe. Ludzkość jest powołana do wychodzenia poza granicę śmierci i poza granicę przemijających wieków, ku ostatecznej przystani, przystani w wieczności, przy chwalebnym Chrystusie. Nie ma zła, z którego Bóg nie mógłby wyprowadzić większego dobra. Jednak w ostatnim czasie rozszerzają się w świecie tak zwane siatki terroru, które stanowią nieustanne zagrożenie dla życia milionów niewinnych ludzi. Dramatycznym tego potwierdzeniem był zamach na wieżę World Trade Center w Nowym Jorku, na stację Atocha w Madrycie, rzeź w Biesłanie w Osetii, Dokąd prowadzą nas te nowe wybuchy przemocy? Upadek najpierw nazizmu, a potem Związku Radzieckiego to potwierdzenie klęski zła. Ujawnił cały bezsens przemocy na wielką skalę, zaplanowanej i realizowanej przez systemy. Wierzący jednak wie, że obecność zła zawsze ma towarzystwo obecności dobra, obecności łaski. Święty Paweł napisał: ale nie tak samo ma się rzecz z przestępstwem, jak z darem łaski. Jeżeli bowiem przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć, to o ileż obficiej spłyną na nich wszystkich dar Boży i łaska. Te słowa do dziś zachowują aktualność. Odkupienie trwa. Tam, gdzie narasta zło, rośnie również nadzieja dobra. W naszych czasach zło ogromnie narosło, posługując się przewrotnymi systemami, które na szeroką skalę stosowały przemoc i ucisk. Nie mówię tu o złu czynionym przez poszczególnych ludzi, złu indywidualnych motywów i indywidualnych postępków. Zło XX wieku nie było złem w jakimś małym sklepikowym wydaniu. To było zło na wielką skalę. Zło, które przyoblekło się w kształt państwowy, aby dokonać zgubnego dzieła. Zło, które przybrało kształt systemu. A jednocześnie łaska Boża wylewała się coraz większym bogactwem. Nie ma zła, z którego Bóg nie mógłby wyprowadzić większego dobra. Nie ma cierpienia, z którego nie mogłoby uczynić drogi prowadzącej do Niego. Idąc na dobrowolną mękę i śmierć na krzyżu, Syn Boży wziął na siebie całe zło grzechu. Cierpienie ukrzyżowanego Boga nie jest tylko jakimś rodzajem cierpienia pośród innych, mniejszym czy większym bólem, lecz nieporównywalną miarą cierpienia. Chrystus, cierpiąc za nas wszystkich, nadał cierpieniu nowy sens, wprowadził je w nowy wymiar i nowy porządek miłości. Bóg przemawia przez historię ludzkości. Bardziej jeszcze niż przez stworzenie, Bóg przemawia przez historię ludzkości.
Objawia swą obecność w dziejach świata, nawiązując wciąż na nowo dialog z ludźmi, których stworzył na swój obraz, aby z każdym z nich ustanowić komunię życia i miłości. Historia staje się w ten sposób procesem wzajemnego poznawania się Stwórcy i ludzkiej istoty, dialogiem, którego ostatecznym celem jest wyprowadzenie nas z niewoli grzechu ku wolności przez miłość.